Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Czuga i witam Was na moim kanale w dosyć nietypowym odcinku. Dzisiaj, moi drodzy, będziecie świadkami wielkich zmian, ponieważ zmieniam studio, powiększam studio. Aktualnie tutaj, gdzie teraz nagrywam, jest około czterdzieści osiem metrów kwadratowych. Przenoszę się do e, lokalu, który ma prawie sto trzydzieści metrów kwadratowych. Jest bardzo dużo planów na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, nie tylko związanych z kanałem na YouTubie, ale też związanych z innymi rzeczami, które chcę równocześnie robić właśnie e, z twórczością w internecie, więc czas, aby to wszystko zmienić. Jest mi troszeczkę smutno, ale też i mega się cieszę, że dzięki Wam mogę się rozwijać, e, iść dalej, cały czas iść do przodu mimo wszystko, dlatego bardzo Wam dziękuję za to, że mnie wspieracie, oglądacie filmy, komentujecie je i jesteście ze mną i rozwijacie cały ten mój customowy świat. A jest mi trochę smutno, bo jednak przyzwyczaiłem się, dwa lata byłem, chyba ponad dwa lata byłem w tym lokalu. I tutaj wbiłem swoje pierwsze sto tysięcy subskrypcji, tak samo jak przenosiłem się z mieszkania do lokalu, też było mi trochę smutno, bo były tam pierwsze takie osiągnięcia, mniejsze, większe, więc jakby, no cóż, trzeba się cały czas rozwijać. Nie miałem okazji wcześniej pokazać Wam aktualnego studia, jak wygląda, więc za chwilę Wam je pokażę, zanim będę tutaj wszystko pakował. Jest tutaj okropny bałagan, często jest tutaj okropny bałagan, artystyczny nieład. Gaśmy światła. A tak właśnie by to wszystko wyglądało, gdybym nie miał podłączonego oświetlenia. Trochę płasko i niewygodnie. No ale zobaczcie, jak wygląda lokal. To teraz witam Was od backstage'u. No jest tutaj, tak jak mówiłem, dosyć spory bałagan, część rzeczy już przygotowanych, kartony do przeprowadzki. Tutaj zazwyczaj było moje stanowisko, na którym drukowałem rzeczy do sublimacji, do koszulek. Cały bałagan, jeżeli chodzi o farby, które no, będzie trzeba na pewno ładnie, fajnie poukładać jakoś na półeczkach w nowym lokalu. Tam z tyłu jest stanowisko właśnie z prasą i z innymi jeszcze w trakcie projektami i też tam jest jeden wielki bałagan, leży ploter. No i tak jak stanę tutaj, to mamy główne stanowisko. Tutaj jest biurko, przy którym customuję, ścianka, którą widać, jak na przykład nagrywam na drugi kanał, tutaj poradniki. Wszystko jest na wierzchu, więc brakowało mi też takich pomieszczeń dodatkowych, gdzie będę mógł część rzeczy po prostu ukryć. Nie wiem, czy kojarzycie, czasami nagrywałem po tej stronie, z czasem to się zmieniło, czyli ścianka ta drewniana, na której właśnie też niektóre odcinki powstawały, te pierwsze customowe. No i to by było wszystko, jeżeli chodzi o ten lokal i ten bałagan. Teraz zobaczycie, jak walczyliśmy z wykładziną w nowym studio, ponieważ chciałem, żeby w całym studio była wykładzina. No i później już główna przeprowadzka. Moi drodzy, i to jest właśnie ta powierzchnia, w której powstanie nowe studio. Musimy położyć wykładzinę na całą powierzchnię, żeby właśnie zniwelować w pierwszej kolejności to echo. Oczywiście to będzie pierwszy etap do zniwelowania echa, bo sama wykładzina za wiele nie da, znaczy da sporo. Ale żeby cokolwiek zrobić, najpierw trzeba całą podłogę dobrze umyć.
Ty, patrz jak idzie. Speedy Gonzales.
Na całe szczęście z tematem nie zostałem sam, ponieważ kawałki, które trzeba było położyć, były naprawdę duże, dlatego dziękuję chłopakom za pomoc. Robiliśmy to chyba do drugiej, trzeciej, a chyba nawet czwartej nad ranem. Już nie pamiętam, <laughs> wszyscy byli mega zmęczeni. Na drugi dzień już sam na spokojnie wszystko podocinałem, położyłem mniejsze kawałki. Był to drugi raz w życiu, kiedy w ogóle kładłem wykładzinę. Myślę, że nie wyszło najgorzej, a po trochu, po trochu trzeba się wszystkiego uczyć. Dlatego wracam do starego studia, aby tam pozbierać wszystkie rzeczy i przygotować już w kartonach. Wynoszenie oczywiście jest nudne, poza tym męczące, jestem już wypompowany dzisiaj, ale dziękuję całej ekipie, która mi pomogła. Tak to teraz wygląda. Jeszcze trochę rzeczy zostało, pianki, trzeba będzie ściany pomalować, żeby oddać lokal. No i jakieś tam kilka moich rzeczy, dlatego ja wezmę to wszystko już, przeniosę do tamtego lokalu, no i już tam widzimy się na miejscu. Kolejny dzień przeprowadzki, a wszystko to wygląda tak. Więc, yy, że tak powiem, trochę się nie wyspałem, ale jakby myślę, że... Znaczy nie powiem, że to w jeden dzień dam radę ogarnąć, bo tego nie wiem. Ale przynajmniej muszę kompa rozstawić i przygotować już stanowisko do customowania, bo kolejne odcinki yy, muszę przygotować. Więc jakby yy, już posprzątam. Tak, i w tym miejscu stanie już nowy monitor. Będę miał wszystkie trzy BenQ. To jest model P D dwadzieścia siedem zero pięć Q. Jest to monitor właśnie dla projektantów, grafików, montażystów. Jest to bardzo fajna alternatywa do monitora w pełni profesjonalnego P D dwadzieścia siedem, ale troszeczkę Wam więcej o nim opowiem już jak podłączę i zobaczycie sami. No i jest, moi drodzy, secik BenQ gotowy. Patrząc w tamtą stronę, gdzie jest ten bałagan, po tej stronie stwierdziłem, że będzie taka strefa e, merchu, czyli jak będę kombinował już z jakimiś takimi, powiedzmy, bluzami, koszulkami, tak jak wcześniej były podkładki pod myszkę, to w tym miejscu to się wszystko będzie odbywało, e, tylko oczywiście tu jeszcze muszę dorzucić na pewno parę gratów, które gdzieś, gdzieś tutaj są.
Moi drodzy, dalej walczę z akustyką. Jestem już w tym lokalu kilka dni, nawet zacząłem custom i na jednych z wpisów na moich social media pisałem właśnie, że mam problem z tą akustyką. Odezwał się do mnie Turas, za co bardzo dziękuję, bo w ogóle zapomniałem, że przecież zajmuje się muzyką i na pewno zna się na akustyce. Pierwszy to zapytał, jaki jest na to budżet. Ja oczywiście powiedziałem, że chcę zrobić to po taniości, bo nie chcę mega, mega profesjonalnie, ale żeby poradzić sobie jakoś z tym wszystkim, żeby nie lecieć w koszty, więc zdecydowałem się na trzy płyty O S B, tak żeby postawić na razie po bokach i jedną z przodu. Te pianki, które widzicie, są z odzysku, z mojego odzysku. Ze względu na to, że one towarzyszą mi od pierwszego studia, które miałem w mieszkaniu. Te pianki zakupiłem ze swoich pierwszych donacji na live'ach, dlatego nawet mam do nich sentyment. I myślę, że w jakimś stopniu przydadzą się w moim trzecim studiu. No i zobaczcie, że jednak pianki przydały się po raz trzeci. No zobaczymy, czy w ogóle to będzie działać. Zaraz je stawiam i testujemy. Teraz w sumie możecie zobaczyć, gdzie stoją te ściany. Tam jest jedna, tu jest jedna i tu jest jedna. I powiem Wam, że nawet dosyć dużo dały. Tego echa jest o wiele mniej. Teraz zajmę się ścianką. Tutaj, gdzie wisi telewizor, gdzie jest komputer główny. Wymarzyłem sobie, że zawsze chciałem, żeby to była taka ścianka z cegły, żeby to była, była taka cegiełka. Tylko że no jakby znalazłem troszeczkę tańszą alternatywę takich paneli, zaraz Wam pokażę. To jest właśnie taka imitacja cegiełki. W realu może trochę gorzej wygląda, ale na wideo wygląda całkiem spoko. I co? Chyba nie wyszło najgorzej. Jak na imitację, tanią imitację cegiełki, wygląda całkiem spoko. Będąc jeszcze przy tym stanowisku, wróćmy na chwilę do właśnie monitora BenQ, który trafił do mojej nowej rodzinki graficznej. Ja będąc na tym etapie mocno zwracam uwagę właśnie, z jakich monitorów korzystam. Akurat ten świeżutki model P D dwadzieścia siedem zero pięć Q jest o wielkości dwudziestu siedmiu cali w rozdzielczości Q H D. Monitor, jak wszystkie BenQ, które są w serii graficznej, posiada technologię AQCOLOR, aby sprostać standardom kolorystycznym. Jako grafik i montażysta zwracam szczególną uwagę właśnie na dokładność kolorów. A tutaj mamy przypadek, w którym ten model obejmuje sto procent standardu branżowego z zakresu barw S R G B i R E C siedemset dziewięć. Warto o tym poczytać, jeżeli interesujecie się właśnie grafiką, montażem lub innymi rzeczami, gdzie kolory grają pierwsze skrzypce. Monitor jest fabrycznie skalibrowany, więc nie musimy po wyjęciu z pudełka martwić się jeszcze o to, żeby go dobrze po prostu skalibrować. Mamy wiele trybów wyświetlania dla różnych branż, można powiedzieć. Mamy tryb ciemni, tryb M-Book, tryb animacji, tryb C A D C A M.
Bardzo fajnie, że jest kompatybilny z H D R dziesięć, ponieważ na przykład podczas montażu możemy bezpośrednio przełączać się na tryb H D R, sprawdzając, jak nasze materiały również będą wyglądały w tej technologii. Oprócz standardowych wejść mamy również U S B typu C, dzięki czemu możemy połączyć się jednym kablem, wysyłając wideo i audio. Także na jednym wyświetlaczu możemy pokazać dwa tryby kolorystyczne. Możemy synchronizować profile kolorów dzięki E C C Sync, a jeżeli na przykład podłączymy klawiaturę i myszkę do monitora i podłączymy do tego jednego monitora dwa kompy, możemy się jednym przyciskiem przełączać między jednym a drugim, co jest wygodne, bo nie musimy dodatkowo mieć jeszcze jednego zestawu myszka i klawiatura. Pierwszą strefę nagrań na razie zostawiam w spokoju, tutaj będzie druga typowo do customowania, ale biorę się teraz za ten bajzel, co jest tutaj, te kartony, wszystko ma stąd out. I tutaj, moi drodzy, zawiśnie projektor, ekran do projektora i tutaj będzie taka strefa chilloutu. Zabraknie tylko takiej jednej wielkiej sofy, bo mam tylko taką malutką kanapę, ale wszystko z czasem, wszystko z czasem. Jest, moi drodzy, ekran wisi. Dziękuję dla Bartka za pomoc w wierceniu, bo ja to tak średnio sobie z tym radzę. A tutaj na razie jeszcze na ziemi, ale już niedługo przy suficie BenQ T K osiemset M. I co najważniejsze, będziemy oglądać filmy i grać w gry w cztery K w H D R. Jest jeszcze taki zamysł, żeby ten róg skustomować, więc możecie dawać swoje pomysły, co by można było namalować na takiej ścianie tutaj w rogu. Projektor wisi na swoim miejscu. Oczywiście do tego projektora daję Wam link w opisie, żebyście mogli sobie sprawdzić, jaki tutaj właśnie trafił. W tym miejscu, gdzie siedzę, właśnie sprawdzimy sobie, jak z projektorem poradzi sobie PlayStation pięć. Tak, to te PlayStation, które customowałem wcześniej, więc myślę, że się spoko zgra.
So how about that? I am bringing the shining. No, not that bad. I would do you no harm in. I keep it red even
Słuchajcie, tak amatorsko pocisnę chwilę w Cyberpunka. No, powiem Wam, jest moc. Dlatego bardzo mi się marzyło, żeby mieć takie miejsce, gdzie będzie projektor, gdzie będzie ta jakość cztery K na takim wielkim ekranie, żeby sobie usiąść i na przykład z kumplami pograć. A tak jeszcze właśnie odnośnie konsoli pokażę Wam fajny bajer od T-Force, dysk zewnętrzny. Jakby komuś miejsca zabrakło na giereczki.
looking at me. I keep it red, but they keep it coming. Nothing that bad I can do you.
To małe cudeńko, moi drodzy, to jest dysk zewnętrzny właśnie do konsol, czy to do Xboxa, czy do PlayStation, głównie dedykowane. Mamy taką fajną podstawkę w ogóle e, dołączoną, że nie musi gdzieś on tam leżeć, ale można właśnie go sobie tak tutaj postawić na takiej podstawce. Gdybyście byli ciekawi pełnej specyfikacji, to link daję Wam oczywiście w opisie, a ja mam mały pomysł na mini custom, żeby wpasował się bardziej do PlayStation pięć.
Red, but they keep it coming. Nothing that bad I can do you no harm in. But if you're gonna make me mad, no, don't ever make me mad.
A w komplecie z PlayStation prezentuje się tak. No chyba że ktoś woli czarny karbon, no to można zamienić. Na pewno w pierwszej kolejności trzeba schować te kable z projektora, które właśnie wystają, bo wygląda to mega nieestetycznie. A właśnie co do estetyczności, coś Wam jeszcze pokażę i zamówimy jeszcze jedną rzecz, która bardzo się przyda i mega mi się podoba. Strefa customu projektowania już wygląda całkiem spoko, można tutaj już działać, ale wymyśliłem sobie, że fajnie by było pokazać farby, bo aktualnie cały Saigon jest na tym stoliku i niepoukładany i wygląda bardzo brzydko. Więc zamówimy bardzo fajną szafkę industrialną, zaraz Wam pokażę, jaka mi się spodobała. Dla mnie mega spodobał się regał, taki industrialny, żeby pasował troszeczkę do tej cegiełki. Znalazłem go na Allegro i a, o, oczywiście, słuchajcie, tutaj w prawym górnym rogu to, co mi się wyświetliło w przeglądarce, to jest Letyshops. A Letyshops jest to strona cashbackowa, gdzie jak robicie zakupy w internecie, wraca do Was część hajsu, jest ponad trzy tysiące sklepów, a jest duże prawdopodobieństwo, że akurat w takim sklepie robicie zakupy, a warto, żeby trochę kasy wróciło do Was z powrotem. Dlatego daję Wam link w opisie, sprawdźcie, wtyczkę polecam, bo za każdym razem jak wejdzie się na taką stronę, to ona przypomina, żeby ten cashback uruchomić. Regał pewnie przyjdzie za jakiś czas, to już nie będę wrzucał do tego odcinka, żeby nie przedłużać jego publikacji. No i warto też pokazać to miejsce, bo trochę je ogarnąłem. E, ścianka do zdjęć jest, na razie są dwa tła, no te odwrotnie chyba założyłem, ale to poprawię. E, no i pierwsze zdjęcie już wyglądało tak. Więc muszę jeszcze ogarnąć, położyć tutaj wykładzinę do końca. No i myślę, że będzie całkiem spoko. Światełko już jest przetestowane. Myślę, że będzie ok. Mam nadzieję, że dzisiejszym odcinkiem za bardzo Was nie zanudziłem i chciałem troszeczkę pokazać coś innego niż tylko zwykłe customowanie. I uważałem, że takie przeniesienie się z jednego studia do drugiego, przynajmniej w mojej karierze, to jest bardzo duży krok do przodu. Dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście drugą część z tego, jak będę szykował kolejne stanowiska i będę coś dokładał, poprawiał. Czekam na Wasze propozycje, bo może znacie się troszeczkę na wystroju wnętrz, co by można było dodać, co zrobić. Więc fajnie, jeżeli będziecie mieli swoje propozycje, a jeżeli odcinek Wam się spodobał, nie subskrybujecie jeszcze tego kanału, to zasubskrybujcie razem z dzwoneczkiem, no, żeby ewentualnie nie pominąć tej drugiej części. Łapeczka w górę, mile widziana. No i w komentarzach już mówiłem. <laughs> Napiszcie propozycję. Ja jeszcze na koniec chciałbym podziękować wszystkim osobom, które pomogły mi w tej całej przeprowadzce. Bez nich byłoby mi bardzo ciężko, a część rzeczy nawet sam bym nie dał rady przenieść. Dlatego bardzo dziękuję dla Bartka, Felka, Fazy, Kacpra, mojego taty, dla Dziury, dla Artura, także dla Marka, który udostępnił mi busa, żebym mógł to wszystko przewieźć. Bez Was byłoby mi ciężko to ogarnąć. Tak myślę, czy to wszystko? Zapraszam na poprzedni odcinek. <laughs> Na razie, trzymajcie się, cześć.